Cześć kochani, witajcie na moim kanale. Dzisiaj przygotowałam draping w kwocie 50 zł. Mam tutaj dwie zdrapki, czyli Klub Milionerów i Brylanty. Ale dzisiaj jeszcze mam rozdanie świąteczne, o którym ostatnio wspominałam i które obiecywałam, także zdrapkami zajmiemy się później. Mam nadzieję, że będą duże wygrane. A teraz przechodzimy do mojego rozdania. Przygotowałam trzy zestawy świąteczne dla Was. No może to nie są jakieś bardzo typowo świąteczne, ale no na święta ogólnie dla Was. Czyli słuchajcie, mam trzy zestawy, w tym jeden męski jest. No bo oczywiście facetów też tu mamy, jak najbardziej im się też należy. Także słuchajcie, trzy zestawy. Numer pierwszy, tak się nazywa, numer pierwszy jest męski zestaw. I tak, mamy tutaj taki zestaw z firmy Avon. Mamy tutaj wodę. Ja Wam przygotowałam, bo nie będę tego rozpakowywać, bo to jest bardzo fajnie zapakowane. Nawet możecie komuś to na prezent dać. I ja przygotowałam, żeby Wam pokazać, jak to wygląda. Jest tutaj żel do mycia ciała i włosów Full Speed, 250 ml i właśnie woda toaletowa 75 ml. Czyli fajny taki zestaw, fajnie właśnie, jak mówię, zapakowany. Przyda się czy dla Was, czy komuś na święta. Miło będzie sprawić taki prezent. Tutaj mam kolejny produkt firmy Avon. 3 w jednym. Już tylko mi coś ostrości nie chce złapać, ale to ja Wam powiem, co to jest. To jest szampon, odżywka i żel pod prysznic. Proszę bardzo, i to jest pojemność bodajże 200, no. 200, bardzo proszę, to jest kolejny produkt męski. Dalej mamy też produkt firmy Avon. Tak się prezentuje. I to jest balsam po goleniu z kremem nawilżającym 2 w 1. Kolejny produkt. Dla facetów do zestawu przygotowałam kosmetyczkę również z firmy Avon. Nie będę jej odpakowywać, bo tu jest zaklejone, także jest fajna kosmetyczka na wyjazd. Kolejną rzeczą jest może niekoniecznie typowo męski, ale po prostu żel pod prysznic i myślę, że te żele są ogólnie uniwersalne, bo i faceci, i kobiety, i wszyscy się nimi <laughs> myją, także naprawdę ma bardzo ładny zimowy zapach i również chciałabym wręczyć naszym facetom tutaj, bardzo proszę, do ich zestawu leci ten oto żel. Następnie mam taką typową świąteczną czekoladę.
No i to jest takie naprawdę już świąteczne. I jeszcze mam ostatnią rzecz dla facetów. Taka wielka czekolada, ulubiona, mleczna, widzicie, z jakimiś ciasteczkowymi czymś tam, ja się na tym nie znam. <laughs> Z ciasteczkami kakaowymi, jest tak napisane. Także taka duża czekoladka. I to jest zestaw męski i on ma numer 1. Ja sobie go pozwolę tutaj z boku przesunąć, żeby nam nie zawadzał. I już przechodzimy do kolejnego zestawu. Kolejny zestaw jest zestaw numer 2. I tak, tutaj mamy taki kremik do rąk i paznokci z firmy Kamil. Bardzo mi tu już światło odbija, ale nie miałam możliwości nagrać tego w innym miejscu. Mamy kremik Soraya 40+, Dermo Odnowa, nawilżający krem przeciwzmarszczkowy i na przebarwienia ogólnie. Tak się prezentuje. Jak nie dla Was, jak nie macie tyle lat, czy macie więcej, czy mniej, to zawsze też na prezent można komuś sprawić. Mamy tutaj rękawiczki, takie białe, piękne i nie trzeba ich ściągać, żeby używać telefon. Także <laughs> to jest największy plus tych rękawiczek. Ja mam takie same szare i faktycznie u mnie się sprawdzają. Także widzicie, można śmiało korzystać z telefonu w nich. No tak jak mówię, no u mnie to działa, nie wiem jak u Was. Mamy tu taką próbeczkę z firmy Avon. Szminka. Można sobie wypróbować. Mamy również balsam do ust z Bielendy. Jakiś słodki taki balsam. Ja to w ogóle się nie znam na tych balsamach, ani niczym takim do ust. Także nie używałam go, nie wiem. Ale mam też dla Was go. Kolejną rzeczą do zestawu jest kosmetyczka na kosmetyki, czy na co tam sobie życzycie. Zapakowana. To jest kolejny produkt. Tak, na pewno jest taka z L'Oreala szminka. Taki jest dosyć ciemny kolorek, ale myślę, że są tu zwolennicy takich kolorów, dlatego też leci do paczki. Boże, teraz nie umiem zakleić. No i z L'Oreala.
Następnym produktem są próbeczki. Tutaj są 2 i 2. To jest 50 plus, tutaj jest 30 plus. Tutaj jest jedna próbeczka z AA i tutaj jest też z AA. To też leci do tego zestawu. Dalej tutaj mamy brelok Keno. Taki gadżecik po prostu od Lotto. Mamy tu również pędzel do makijażu z Bourjois. Ja go też nie odpakowuję, bo nie ma to sensu. Jest tu po prostu pędzel. Ja go zostawię w stanie nienaruszonym. No. I z Bourjois taki pędzelek leci do zestawu. Mamy tu również takie czekoladki mleczne, 8 batoników. I to też do tego zestawu. Również do tego zestawu lecą żelki. Takie paseczki kwaśne. I one też są tu. Dalej mamy fajnie opakowaną czekoladę gorzką z kawałkami malin. Ona ma tu jakieś, widzicie, kosteczki takie. I też leci tu. Dalej mamy katarzynki. Takie pierniczki. Także tutaj też je daję. I ostatnią rzeczą, którą daję do zestawu numer 2, jest zestaw biżuterii z Avonu. Ona jest tu zapakowana. Ja jej nie będę jakoś szczególnie odpakowywać. Ja Wam tylko pokażę, że ona tu jest. Matko, to światło mnie tu osłabia. Jest tu, ja Wam zaraz pokażę, bo też przygotowałam dla Was małą ściągawkę, żeby nie wyciągać tej biżuterii, bo ona jest zapakowana cała. Może się komuś właśnie na prezent przyda. I to wygląda w ten sposób. Bransoletka i taki naszyjnik. I tak to wygląda i ten zestaw leci też tutaj. I to jest nasz zestaw numer 2. I teraz przechodzimy do zestawu numer 3. Tylko ja sobie to tak trochę przepchnę, żebyśmy mieli trochę miejsca. Zestaw numer 3. Na pierwszy rzut wjeżdżają też takie żelki. No chyba to są żelki. Znaczy wiem, co to jest, ale takie inne troszeczkę. <laughs> O, żelki piankowe. Właśnie, dokładnie. Żelki piankowe. Tutaj mamy również próbeczkę z Avonu. Szminki.
Mamy tutaj także tą świąteczną czekoladę, co dla facetów. Teraz kolejną naszą czekoladą jest, też musi być ona fantastyczna, gorzka czekolada z kawałkami karmelu i solą morską. Także musi być bardzo dobra według mnie, bo na przykład ja takie smaki lubię. Nie wiem, czy wy też, ale no ja lubię. Teraz mamy też ten zestaw próbek, co w poprzednim zestawie. Tutaj też kładę. Mamy tu, już pokazuję, takie super gąbeczki do makijażu. Ich tu jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć bodajże. Naprawdę fajnie są zapakowane i super się prezentują. Siostra mi je chciała podebrać, ale mówię, nie ma opcji. Bardzo fajne, naprawdę. Fajnie zapakowane, również na prezent mogą być teraz. To jest taki popularny produkt, także widzicie. No i też mamy tutaj katarzynki, czyli pierniczki. Te, co w poprzedniej paczce. No i teraz jeszcze mam magnesik z Lotto. I do tego zestawu przygotowałam coś naprawdę fajnego, hitowego. Myślę, że Wam się spodoba. Mam piękny, piękny szalik. On jest naprawdę duży, słuchajcie. I on jest większy, bo on jest po prostu złożony. On jest naprawdę duży, mówię Wam. Z Burberry i to jest 100% kaszmir, także naprawdę jest mega mięciutki. Na pewno będziecie bardzo, bardzo zadowoleni. To jest świetna opcja na prezent, jak i dla Was. Także na pewno nie pożałujecie. Jest o co walczyć, że tak powiem. Także myślę, że warto wziąć udział w rozdaniu. Może akurat któryś z tych trzech zestawów poleci do Was. I to by było na tyle do zestawu numer 3. I ja sobie tu pozwolę to troszeczkę też przesunąć, żebyśmy mogli po prostu dalej sobie zdrapeczki zdrapać. Słuchajcie, tak jak mówiłam, to nie są jakieś typowo świąteczne zestawy, ale stwierdziłam, że no nie będę chodzić i szukać rzeczy na święta, bo nie miałam za bardzo czasu. Jak wiecie, siedziałam na kwarantannie. Także tyle, ile udało mi się załatwić, tyle mam. Żeby wziąć udział w tym losowaniu, trzeba spełniać takie warunki. Znaczy tak, ogólnie Trzeba być moim subskrybentem, to jest konieczność. Trzeba zostawić lajka pod tym filmem i wpłacić pieniądze na Tipply. To znaczy, to są jakieś niewielkie kwoty, tylko symboliczne. 5 zł to jest jeden los, 8 zł to są dwa losy, a 10 zł to są 3 losy. Wszystko będzie w opisie opisane, także będziecie wszystko wiedzieć. No i później i jeszcze słuchajcie, jakbyście mieli życzenie sobie wpłacić te pieniądze, to bardzo proszę zaznaczcie, koniecznie zaznaczcie, który zestaw Wam się spodobał, który byście chcieli wygrać. Bo to jest dla mnie ważne, bo będziemy brali udział w losowaniu o 3 zestawy. Także chciałabym po prostu, żebyście to zaznaczali, który zestaw Wam się spodobał i który Wy chcecie właśnie <clears throat> dostać. Jeśli ktoś tego nie zaznaczy, no to po prostu będzie losowo tam przydzielony do któregoś. Także słuchajcie, ja wszystko opiszę jeszcze w opisie, <laughs> no masło maślane, opiszę po prostu Wam, żebyście sobie wiedzieli, <clears throat> jakie są zasady, <clears throat> przepraszam, ale tracę głos, jakie są zasady tego rozdania. A, i co najważniejsze, jeszcze do każdego zestawu leci zdrapka za 10 zł. Także, no ich tu nie ma, ale po prostu będą do zestawu dorzucone. Także żebyście o tym też pamiętali, że zdrapeczka też wchodzi taka symboliczna do zestawu. Czas trwania konkursu to jest do północy 14 grudnia, chciałam powiedzieć lutego, 14 grudnia. Także myślę, że wszyscy sobie zdążycie, zdążymy się trochę pobawić. No i chciałabym to jakoś rozegrać w miarę rozsądnie, żeby to szybko wysłać, żeby Wam doszło przed świętami. Także myślę, że 14 to jest taka optymalna data, gdzie się wyrobimy z tym losowaniem. Także to są moje 3 zestawy. Jeśli Wam się podoba, zachęcam do wzięcia udziału w rozdaniu. A, jeszcze o czym nie wspomniałam. Jeśli ktoś z Was ma swój kanał na YouTubie, a chce zyskać jeszcze dodatkowy los, to zachęcam do udostępnienia mojego rozdania świątecznego w swoich społecznościach i wtedy mi napisać zrobione. Zrobione pod tym filmikiem i ja będę wiedziała, o co chodzi. No bo tak to nie będę wiedziała, no nie będę też do każdego wchodziła, bo was jest bardzo dużo, bardzo, bardzo, bardzo i też nie będę wchodziła i sprawdzała u każdego. Dlatego jeśli udostępnicie to w swoich społecznościach, to bardzo proszę, napiszcie mi pod tym filmem zrobione i ja wtedy będę wiedziała, o co chodzi, bo was znam. <laughs> Dobra, słuchajcie, jeszcze wleciała ta loteria już świąteczna, także można z niej korzystać.
Można walczyć o jakieś tam dodatkowe nagrody, także spoko. Ja lubię brać w tym udział. <laughs> Jakoś tak. I tak kupuję zdrapki i tak. Słuchajcie, no i teraz sobie przejdziemy do naszego tutaj. Ja nie wiem, czy tu będzie w ogóle coś widać, no bo tak jak sami, kochani, widzicie, tutaj bardzo światło odbija, ale no coś tu wymyślimy, tak? Będziemy tak drapać, żeby aż tak bardzo się nie odbijało. Ja sobie tu jeszcze popatrzę. Dobra, słuchajcie, zaczynamy od naszych brylantów. Matko, nie wiem, może to jakoś zasłonić. No ale naprawdę nie mam możliwości nagrywać tego gdzie indziej, także musimy to zrobić tutaj. Koniecznie. A może jakbym trochę odwróciła, to może będzie trochę mniej. O. Dobra, no to jedziemy z pierwszymi brylantami. No, na razie pusto. Ale dopiero zaczęliśmy. Także nie ma się co stresować. Bardzo mówię przez nos, nie wiem. <sighs> Taki mam zatkany nos, <laughs> słuchajcie. Ale wyszłam z tej kwarantanny całej i troszeczkę już odżyłam. Także już wracam, że tak powiem, do żywych. No i dalej, kolejna nasza gra. O, dwie monetki, no nie ma. Tutaj też nie ma. Przechodzimy do kolejnych gier. O, no i nie. I oczywiście jest psikus na koniec. <laughs> Nie ma tego, co byśmy chcieli. No ale nic się nie poradzi.
O, no i też puściutko. I tutaj też pusto. Czy bonus nam coś przyniesie? Sprawdźmy. W bonusie też pusto, czyli brylanty mamy dzisiaj przegrane. No ale jeszcze klub milionerów został. No i zaczynamy sobie drapać. Tutaj oczywiście szukam naszych wygrywających liczb. Możemy też znaleźć ten safe i wtedy wygrywamy dwukrotność. No super. 16, 38, 47, 12, 24, no i 8. Pierwszy rząd jest pusty. Drugi też jest pusty. O, no i jest 47. No ja się cieszę, bo już myślałam, że naprawdę będzie cały pusty ten draping. A tu jednak coś tu jest. I 19. Dobra, mamy tylko jedną wygraną, jest to 47. 20 zł, no ale zawsze to jakiś zwrot, czyli coś tam się zwróciło. 3 dychy na minusie, ale i tak nie jest źle. Jest jedna wygrana, jest spoko. Słuchajcie, jeszcze raz przypominam, że są 3 zestawy do wygrania. 1, 2 i 3. Ja wszystkie ponumerowałam. Wszystko wiecie, wszystko będzie w opisie. Także śmiało, śmiało możecie brać udział. Ja bym się bardzo cieszyła, także czekam na Wasz odzew. Trzymajcie się ciepło. Cześć!